Pierwszy mysłowicki piknik motocyklowy i wystawa samochodów klasycznych, a wszystko to w towarzystwie różnorodnej muzyki od metalu po rap. W miniony weekend w parku Słupna odbyła się trzydniowa Chmielada, festiwal Zderzenie Gatunków. Impreza po raz pierwszy zawitała do Mysłowic, jednak jej historia sięga roku dwa tysiące trzynastego, gdzie przez kilka edycji odbywała się na byłej tyskiej dzikiej plaży nad Jeziorem Paprocańskim. Skąd pomysł na zderzenie tylu gatunków w jednym miejscu?
Pomysł wziął się z tego, że mam wielu przyjaciół i wszyscy słuchają czegoś innego. I było, zróbmy sobie festiwal. Ale jaki? No wszyscy muszą mieć coś dla siebie. Wymyśliłem nazwę i została. Zderzenie Gatunków.
Bardzo cieszę się, że organizatorzy zadbali o to, aby było wiele atrakcji, a muzyka była bardzo ciekawa, od heavy metalu po blues. Przy okazji wiemy, że w przyszłym roku również odbędzie się Chmieliada.
Organizatorzy przy każdej okazji wspierają wybrany cel charytatywny. Tym razem jest to rehabilitacja dzieci będących pod opieką Fundacji Bajtel Mysłowice Pomagają.
Wszyscy artyści, wszyscy wykonawcy grają dla naszych podopiecznych Fundacji Bajtel, za co jesteśmy im przeogromnie wdzięczni. No i dzięki nim możemy robić to, co robimy dalej i z pewnością myślę, że to się powtórzy w przyszłym roku.
Dodatkowymi atrakcjami były między innymi wystawa zabytkowych samochodów organizowana z Tyskim Ruchem Klasyków i wystawa motocykli w ramach pierwszego mysłowickiego pikniku motocyklowego organizowanego przez Stowarzyszenie Motocyklowi Dawcy Szczęścia. Jakie pojazdy można było podziwiać?
Motocykle wszystkie, od dużych chopperów po ścigacze, trójkołowce z przyczepami, także dla każdego coś się znajdzie. I stare zabytkowe motocykle też są. Motocyklistów w Mysłowicach nie brakuje. Myślę, że dobra inicjatywa na przyszłość, być może przekształci się to też w zlot motocyklowy.
Podczas trzydniowego festiwalu zagrali Cztery Szmery z Tribute to A C D C, Alkoholika z Tribute to Metallica, Tamtej Nocy, Petrykora, Kalifornian, Rajsa Misztela, finalistka The Voice of Senior, sopranistka Dominika Zamara z gośćmi, Siwas i Jakub, Nine Flu Crew oraz Chris Knapek.